Więc co? Jedziemy z tym wahaczem. No i dobra, będzie to tak mniej więcej wyglądać. Tutaj przeprowadziłem małe testy. Doszedłem do wniosku, że zrobimy to w ten sposób. Profil jest trójka, więc powinien wystarczyć, nie powinien tu nic wygiąć. Jeszcze dodatkowo spawnimy tutaj wzmocnienie. Dlaczego nie robię tego rozwiązania? Ono będzie dziadowskie. Przemyślałem, no niestety chwilę mi nad tym <laughs> zeszło przemyśleniem, w jaką stronę pójść. Ponieważ no jak tutaj wsadzę jakąkolwiek tulejkę, nie mogę jej zrobić na ciasno. No i jak będę to skręcał, to to się będzie wszystko zgniatać, będzie pracować. No i będzie wyglądać tak jak tutaj pozgniatane wszystko. I będzie po pewnym czasie ciężko to przesuwać, w środku będzie korozja, będzie problem potem założyć ośkę czy cokolwiek. Więc doszedłem do wniosku, że pójdę na łatwiznę. Przy okazji obetniemy troszeczkę, żeby było to lżejsze. <laughs> No bo będzie ten wahacz na pewno dużo cięższy od tego, ze względu takiego, że dwa razy grubszy będzie, dwa razy grubsza ścianka profilu. Tutaj przeprowadziłem testy, tak samo gięcia, ponieważ muszę ten wahacz giąć. Będę go giął raz, tak jak ten, czyli po prostu będzie tylko jedno gięcie tutaj. Jak widzicie, jest tak jakby raz tylko zgięty, a nie jak te nowsze wahacze wszystkie, co mają dwa gięcia. Pójdę trochę na łatwiznę, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc co? <laughs> Jedziemy z tym wahaczem.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
No i dobra, jedna strona wahacza jest gotowa. Tak to wygląda. To nie jest to za profesjonalnie, ale może jakoś się uda to zgrać, przyspawać. Tu jest podcięte do łamania. No i wycięte mocowanie na wiadomo na co. <laughs> Więc zostanie mi teraz zrobić drugą stronę, nie pomylić się, <laughs> żeby dało się to giąć w drugą stronę. No i tyle. I spawamy, mierzymy. No i dobra, dwie nogi już są gotowe. Zostało mi żmudna, <laughs> ciężka praca, czyli wyszlifować te otwory tutaj w środku, żeby to było równo. Oczywiście flexem się tego nie da ładnie zrobić. Muszę teraz to ręcznie pilniczkiem tutaj wpaść i zeszlifować, żeby śruba ładnie chodziła na boki. Te dekielki dorobię na samym końcu, te od naciągu. No i zostanie nam jeszcze tylko tutaj dorobić tulejki. Tulejki, poprzeczkę na podwójnym łożysku. Więc tu muszę na tokarkę to wrzucić i podrobić tutaj troszeczkę, podebrać materiału, żeby łożyska wchodziły. Dwie takie wąskie tulejki się zrobi na jedną, na drugą stronę. Ustawi się to, skręci już na stałe. Tak mniej więcej, żeby potem przymierzyć już ten wahacz i spawnąć go i będzie finito. No i dobra, tulejki mamy gotowe. Są tutaj podtoczone pod łożyska. Jeszcze trzeba będzie dorobić te tulejki dystansowe między łożyskami, ale to już w wolnym czasie. No i tak to wygląda po krótkiej przerwie. Jeszcze trzeba będzie tutaj spawać poprzeczkę. Na razie jeszcze tych łuków nie pospawałem, bo już widzę problem. Mianowicie taki, że trzeba będzie to wziąć Trzeba będzie to wziąć i podciąć i troszeczkę zwężyć. Bo podczas spawania wiadomo, że coś poprzeciąga. Byłem na to przygotowany. No i mi niestety przeciągło o centymetr. O centymetr mi rozciągło to wszystko. To niby jest luz, ale no nie będę tego na siłę naciągał, nie? Więc będę musiał tu ponacinać, cyk, cyk, cyk i delikatnie zwężyć dwie strony. I będzie git. Tutaj tak samo będzie bolczyk trzeba podciąć, znaczy podwiercić i wstawić tego bolca na mocowanie zacisku tylnego. No i tyle, no. Poprzeczka, mocowanie amortyzatora, to poprawić. Znaczy teraz poprzeczka, mocowanie amortyzatora tutaj przekręcić, poustawiać wszystko. I myślę, że będzie git. <laughs> Będzie ok. Pasuje to wreszcie dzisiaj skończyć, bo to za długo troszeczkę trwa. No i to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Dzisiejszy odcinek zakończymy na tym etapie. Mianowicie wahacz już jest praktycznie gotowy. Zostanie mi tylko dospawać mocowanie, ale to muszę już ustalić wysokość. Naciągi to też już jest tam szczegół, to jest chwila, moment roboty. Ale ogólnie jestem na chwilę obecną zadowolony. No nie obyło się bez drobnych problemów, a mianowicie takich, że ściągnęło mi tutaj 2 mm, ale to było normalne, jak spawałem tylko od wewnętrznych stron. Muszę się jeszcze troszeczkę bardziej podszkolić w tym spawaniu i mniej więcej ile co jak tam ściąga metale, żeby nie było w przyszłości takich problemów. Cóż, mianowicie to mocowanie też będzie do przerobienia jednak całkowicie, bo wzorowałem się tamtym wahaczem, co wam mówiłem, tym takim gównianym, i mogłem tą belkę przespawać troszeczkę bardziej do tyłu i nie trzeba byłoby tego mocowania przerzucać. A teraz no niestety wychodzi na to, że Wychodzi na to, że no nie zgra mi się to. Będę musiał to mocowanie odciąć i zrobić tak bardziej po skosie. Czyli po prostu przespawamy troszeczkę wyżej, trochę bardziej pod skosie, bliżej ramy i się powinno to wtedy wszystko, z moich obliczeń wynika, że się powinno wszystko zgrać. Oczywiście to nie jest wahacz oryginalny loncinowski, nie wiem jaki jest wielki loncinowski wahacz. To jest chyba ten 180, znaczy 280. Rozmierzymy. Tak. To jest ten od MRF-a 280 amortyzator. Loncinowski może być mniejszy, pewnie 160 albo coś takiego i wtedy to by pasowało. No ale dalej nie wnikam. No i tyle. Tyle w dzisiejszym odcinku. Następnym, na który zapraszam, niebawem będzie już prawdopodobnie ten loncin stał na kołach, bo najgorsza rzecz właśnie była z tym wahaczem. To była najbardziej problematyczna ze względu takiego, że no nie wiedziałem za bardzo jak to zrobić, tak żeby było dobrze, a żeby się nie orobić, a żeby to było <laughs> wytrzymałe tak samo. No i chyba wybrałem najlepszą z możliwych opcji. Powiem Wam, że pracuje ten wahacz idealnie na podwójnych łożyskach. Takiego wahacza na pewno na internecie nie kupicie. A pewnie jak znajdziecie, to pewnie z 350-400 zł taki by wahacz kosztował, nie? No. A tutaj macie w granicach, no nie wiem ile koszty zrobienia tego wahacza. To pewnie w granicach, kurde, 50 do 100 zł, nie? Coś takiego. Od 50 do 100 zł max będzie koszt wyprodukowania tego wahacza, zrobienia go. Samemu oczywiście mówię, nie, że jak komuś tam zlecić. No. A wytrzymałość to pewnie będzie w granicach, nawet będzie lepszy niż te od MRF-a te stalowe, bo jest grubsza ścianka. Więc jeszcze raz Was zapraszam do subskrypcji, do łapkowania i do obejrzenia poprzednich odcinków, jeśli Wam się podobało. A jeśli nie, no to trudno. <laughs> Ja się z Wami żegnam. Na razie, do następnego. Trzymajcie się, hej!